Dzień dobry Państwu. Dziś przylga chińska, która jest niedużą, słodkowodną rybą akwariową o ciekawym, oryginalnym wyglądzie i nazywana jest również cudaczkiem. Występuje na obszarze Chin i Wietnamu, zamieszkuje przydenne strefy płytkich, chłodnych, szybko płynących, przejrzystych i bogatych w tlen strumieni górskich, zazwyczaj o żwirowym lub piaszczystym dnie. W środowisku naturalnym może dorastać do dziesięciu centymetrów długości. W warunkach akwariowych rzadko przekracza osiem centymetrów. Ciało brzusznie spłaszczone przypomina nieco połączenie płaszczki ze zbrojnikiem. Dymorfizm płciowy bardzo słabo widoczny. W siedliskach naturalnych większość diety stanowią mikroorganizmy rozwijające się na powierzchni skał, kamieni, glonów i roślin. W akwariach należy podawać im pokarmy roślinne i tabletki ze spiruliną. Są to łagodne ryby, lecz ze względu na wymagania środowiskowe, tutaj chodzi o niską temperaturę od szesnastu do dwudziestu trzech stopni Celsjusza, wybór towarzyszących gatunków jest dosyć ograniczony. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam już w kolejny czwartek za tydzień. Do zobaczenia.